Witajcie moi kochani, w tym krótkim filmie pokażę Wam, jak należało rozwiązać zadania dotyczące ciągów arytmetycznych na maturze poprawkowej w sierpniu 2021. Zadanie 13. Ciąg arytmetyczny AN jest określony dla każdej liczby naturalnej n większe bądź równe 1. Różnica tego ciągu jest równa 2 wtedy. I tutaj zauważcie, że w każdym podpunkcie należy określić, czy różnica wyrazów 24 i 6 jest równa 18, 20, 36 lub 38. I od czego tutaj należałoby rozpocząć? No zauważcie, że ogólnie mamy bardzo mało danych. Jedyną daną, którą posiadamy, jest to, że różnica tego ciągu wynosi 2. Więc postaramy się uzależnić wyrazy 24 i 6, tak aby łączyło ich coś wspólnego. Ogólnie jeżeli chcielibyśmy na przykład rozpisać wyraz 24 lub 6, koniecznie musimy skorzystać ze wzoru na enty wyraz ciągu, który oczywiście znajdziecie w karcie wzorów. Jest to a1 plus n minus 1 mnożone przez różnicę. I w ten oto sposób rozpiszemy sobie wyraz z zadania. Wyraz 24 to a1 plus n odpowiada numerowi wyrazu ciągu, więc jest to 24 minus 1 razy różnica, czyli 2. Równa się a1 plus 23 razy 2, co daje nam a1 plus 46. Ok. I to samo wykonujemy dla wyrazu szóstego. Wyraz szósty to nic innego jak a1 plus 6 odjąć 1 razy 2 równa się a1 plus 5 razy 2, już tego nie będę zapisywać, plus 10. Ok. I zauważcie, że wyraz 24 i 6 uzależniliśmy od wspólnej niewiadomej a1. Więc zobaczmy, co się stanie w momencie, gdy te wyrazy odejmiemy od siebie z wykorzystaniem właśnie wyrażeń, które sobie przed chwilą wyznaczyliśmy. Od wyrazu 24, czyli od a1 plus 46, odejmujemy wyraz a6, czyli nasze a1 plus 10. Opuścimy sobie szybciutko nawias. A1 plus 46 odjąć a1 odjąć 10. I tutaj zauważcie, że wyraz a1 nam się skraca, bo a1 odjąć a1 to 0. I zostaje nam tylko do obliczenia 46 odjąć 10, czyli 36. Sprawdźmy, czy mamy taką odpowiedź. Oczywiście jest to odpowiedź C.
Jeżeli macie inne propozycje do rozwiązania tego zadania, no to śmiało możecie w komentarzach coś ciekawego napisać. No okej, w takim razie przejdziemy do zadania 14, bo z tego co kojarzę też dotyczyło właśnie tak ciągu arytmetycznego. Polecenie brzmi: suma wszystkich liczb całkowitych dodatnich parzystych i jednocześnie mniejszych od 1001 jest równa. Tutaj nie mamy konkretnej wartości. Czy kojarzy Wam się ten zapis z czymś konkretnym? Tutaj należało zwrócić uwagę, że suma wszystkich liczb całkowitych dodatnich parzystych to nic innego jak suma ciągu arytmetycznego. Ponieważ jeżeli chcielibyśmy wypisać liczby parzyste 2, 4, 6 i tak dalej, i tak dalej, zauważmy, że jest to ciąg arytmetyczny, gdzie wyraz pierwszy, czyli A1 to 2, a różnica tego ciągu to też 2. Ale czy na podstawie treści zadania moglibyśmy wskazać ostatni wyraz tego ciągu? Jeżeli te wyrazy mają być mniejsze od 1001, to największą liczbą spełniającą ten warunek jest 1000, ponieważ 1000 jest mniejsze od 1001 i jednocześnie jest to liczba parzysta. Ok, szybciutko zapiszę Wam sumę na n wyrazów ciągu. Ten wzorek macie w karcie wzorów. Razy n. Czyli tak, do wyrazu pierwszego należy dodać wyraz ostatni, podzielić ich sumę przez 2 i dodatkowo pomnożyć ten wynik przez ilość wyrazów ciągu. No właśnie, ale ile to jest nasze n? Jeżeli tutaj rozpatrujemy liczby całkowite dodatnie, parzyste i jednocześnie mniejsze od 1001, no to zastanówmy się, ile tutaj możemy mieć liczb parzystych. Liczby całkowite mniejsze od 1001 jest to ile liczb? 1000. Więc połowa z nich są liczbami parzystymi, a połowa to liczby nieparzyste. Więc n jest równe 500. I w momencie, gdy podstawimy do tego wzorku dane, które wypisaliśmy, czyli A1 2 plus AN, czyli 1000, dzielone przez 2, mnożone przez n wyrazów, czyli 500, możemy wskazać poprawną odpowiedź. Jest to odpowiedź B. Poradziliście sobie z tym zadaniem? Jeżeli mieliście kłopot, to chętnie poczytam Wasze komentarze. Zapraszam do komentowania. Jeżeli coś Wam się nie podoba, też śmiało piszcie. Jeżeli macie jakieś sugestie, też chętnie się dowiem.